Witam serdecznie ponownie. Ze względu, że mamy okres świąteczny, że życzę wszystkim wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że święta przebiegły w miłej atmosferze. Miejmy nadzieję, że przyszły rok przyniesie dużo dobrego. Także tym razem jest to tak jakby kontynuacja. Przypomnę, że na moim kanale był film dotyczący srebrnego Marantza, gdzie był uszkodzony mikroprocesor. Mimo tego postanowiłem go całego uruchomić, żeby było wiadomo, czy będzie się nadawał do czegokolwiek. Także tam mamy dużo rzeczy, które się nam będą nadawały w tej chwili. A tutaj mamy następnego Marantza 7000, PM7000. Kupiłem go na eBayu za bardzo niską cenę. Udało mi się. Jest w nim bardzo dużo rzeczy uszkodzonych, ale jak już zauważyłem na zdjęciach, że przedni panel pracuje. Oczywiście zadałem kilka pytań sprzedającemu. Ciężko, bardzo ciężko było uzyskać odpowiedzi. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale jest bardzo <laughs> ciężko. Facet podał, że wzmacniacz kupił jako sprawny, okazał się, że jest uszkodzony. Jest bardzo przegrzebany ten wzmacniacz. Także wydaje się, że uruchamia się normalnie, ale po załączeniu zawsze upala bezpiecznik. Ale widziałem na zdjęciu, że diody na przednim panelu się świecą, także wydaje się, że przedni panel działa. Wynika to z tego, że przedni panel jest zasilany, mikroprocesor jest zasilany z transformatora pomocniczego, który jest cały czas zasilany. Natomiast podejrzewam, że po załączeniu transformatora głównego wtedy palił się bezpiecznik, co świadczyłoby o uszkodzonej końcówce mocy, ale tutaj też na zdjęciu było, że coś było grzebane przy transformatorze, także podejrzewam, że nawet transformator jest uszkodzony, ale wygląda to i tak dość dobrze na to, co na potrzeby, które ja potrzebuję, żeby go uruchomić. Zaraz tu zademonstruję. Mam tutaj też kilka kontrolerów do tych Marantzów. Zobaczymy, jak to wygląda. Czyli włączamy go. Proszę bardzo, przekaźnik załącza. Bezpiecznik jest spalony, także tam nie ma niebezpieczeństwa, że poda napięcie na główny transformator. Tutaj nam, proszę bardzo, panel działa.
Definitywnie działa, tu nie ma problemów. Wiadomo, że wzmocnienie nie będzie działać, bo jest zasilane z głównego transformatora, ale proszę bardzo, wszystko działa. Źródło możemy przełączać. Także przedni panel na pewno działa. Także zabieramy się za rozmontowanie i sprawdzenie, co jest do odzyskania z tego wzmacniacza, co jest nie tak. Także mamy już tutaj rozmontowane, wyjąłem końcówkę mocy. Widać, że jest bardzo zakurzony i to jest takie bardzo intensywne zakurzenie. Transformator tutaj, jak widać, <laughs> z nim jest coś nie tak. Albo było tu grzebane, albo on od temperatury po prostu się rozlutował, ten ekran miedziany. Tutaj od razu mogę powiedzieć, że ten brązowy kabel jest przylutowany do niewłaściwego wejścia. Powinien być tutaj. Także ja już przemierzyłem, że tutaj, gdzie on jest, gdzie powinien być podłączony, nie ma w ogóle żadnej rezystancji, także transformator jest w jakiś sposób uszkodzony, ale to nie będziemy się tym transformatorem zajmować, gdyż mamy sprawny transformator. Tutaj mamy na szczęście oryginalne kondensatory, także tutaj sobie przepatrzymy tą płytkę zasilania. Będziemy chcieli ją wykorzystać, bo w tamtym, co mamy, wiadomo, że były kondensatory nieoryginalne, ścieżki były pouszkadzane. Także zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tutaj będziemy mieli ten cały przedwzmacniacz, potencjometr wzmocnienia jako zapas. Zobaczmy końcówkę mocy. Także jak tu mamy z końcówką mocy, tak jak podejrzewałem, lewy kanał był totalnie uszkodzony. Tu mamy 4 tranzystory wylutowane mocy, które już były wymieniane. Było widać tam lutowania i po seriach można tutaj dojść, że były na pewno wymieniane. Są 4 uszkodzone, przebite we wszystkie strony. Tutaj sprawdzałem. Mogę pokazać, jak mi się uda, oczywiście, jak zwykle jedną ręką. Ale zawsze można spróbować.
Ten chyba jest akurat dobry. Ten, proszę bardzo, przebity, przebity, przebity. Także trzy tranzystory są totalnie przebite. Również wylutowałem tranzystory sterujące, te stopnia wejściowe. Tutaj dwa tranzystory, tutaj mamy ten od prądu spoczynkowego i tutaj mamy pierwszy stopień. To jest wszystko sprawne. Natomiast te dwa tranzystory tutaj widać, że były bardzo poddane temperaturze. Tu się jest takie termokurcze są na nóżkach, to było przetopione. Także ja je wymienię. Tu mam już sprawne przygotowane tranzystory i również końcówki mocy. Także tutaj dokonamy znowu wymiany z 2SC5242, to znaczy na 2SC5242. To są tam modele wyższe stosowane w PN7200. One są nawet wymienione tutaj na płytkach, że były stosowane. Tu mamy całą sprawną końcówkę mocy, która w przyszłości na pewno się gdzieś przyda. A my założymy te tranzystory. Kondensatory zostały wylutowane również. Większość tych kondensatorów jest tylko 50% pojemności, także one są w dosyć kiepskim stanie. Tu mam również przygotowane kondensatory, które będziemy wymieniać już od razu za jednym zamachem. Także w torach zasilania pozakładamy dosyć dobre nisikony. Tu mamy już przygotowane. Natomiast mamy tutaj dwa kondensatory. Tutaj, tu i tu to są kondensatory w torze audio, tutaj na wejściu. Także ja tutaj już te kondensatory wymieniałem w innych wzmacniaczach. Wymieniałem na takie zielone bipolarne nisikony, ale też dużo poczytałem, że jednak zaleca się pozostanie tutaj przy sylmikach. Mam tutaj sylmiki dwójki przygotowane. Jeśli się chce pozostać przy takim ciepłym brzmieniu, to zaleca się jednak pozostanie przy tych sylmikach L na sylmik. Także tutaj zastosujemy je na pewno. Tu mamy już płytkę wymytą. Również były wylutowane tutaj te ekrany.
bo potrafi tutaj się też pod nimi zabrudzić dosyć. Tutaj też temperatura jest dość wysoka. Także tu było dosyć wyczyszczone, pozostałe były sprawdzone. Tą płytkę mamy w dosyć dobrym stanie. Tu jest tylko jedna ścieżka uszkodzona. Tutaj na zasilaniu. Nie wiem, czy tutaj widać. Spróbuję to wyostrzyć. Tak jest. I tutaj była naprawiana. Poprawimy to jeszcze, ale poza tym tutaj wszystkie ścieżki są sprawne, czyli w poprzednim wzmacniaczu mamy w dużo gorszym stanie płytkę. Tą się postaramy to ładnie uruchomić. Kondensatory, przekaźniki jeszcze nie były wylutowane, bo czekam. Zostały zamówione, jeszcze nie przyszły. Płytka tutaj wymyta jest. Co mogę też tak powiedzieć, że tutaj dlaczego te tranzystory były uszkodzone? Podejrzewam, że źle był ustawiony prąd spoczynkowy, bo w tych wzmacniaczach tak nie bardzo standardowo to się ustawia. Trzeba mieć schłodzony wzmacniacz i po włączeniu trzeba zmierzyć czas. Tam jest od 30 sekund do minuty i trzeba się zmieścić w odpowiednich parametrach. Później po upływie 30 minut trzeba sprawdzić, czy nie przekraczamy jakichś tam parametrów. Także to nie jest takie typowe ustawianie. Także podejrzewam, że tutaj był dosyć duży prąd spoczynkowy ustawiony na tym naprawionym kanale. Dlatego ten wzmacniacz też był tak bardzo zakurzony pod wpływem temperatury, bo już wcześniej naprawiałem taki wzmacniacz i też właśnie był problem, że końcówka mocy była wymieniona i bardzo się grzał, można było na nim jajka smażyć dosłownie i był bardzo zakurzony, tylko w tamtym wypadku tranzystory się nie spaliły i sama regulacja i wymiana kondensatorów załatwiła sprawę. Tutaj natomiast widać, że to wszystko się przegrzało i podejrzewam, że transformator również się przegrzał, bo dosyć duże prądy spoczynkowe płynęły i po prostu uzwojenie się uszkodziło. Ja ten transformator tam później przejrzę, czy coś w ogóle z niego jeszcze będzie. Może on ma zabezpieczenie termiczne w środku, które się przepaliło, także zobaczymy, jak to wyjdzie. I również jak uruchomimy tą płytkę, bo tutaj w zasadzie zostaje nam tylko to wszystko wlutować. Tutaj jeszcze te radiatory muszę wyczyścić ładnie. Resztę płytek również muszę wyczyścić. Muszę sprawdzić, które się bardziej nadają, które mniej, żeby taki dosyć dobry egzemplarz złożyć z tych dwóch wzmacniaczy.
Także na tą chwilę to jest tyle. Jeszcze wrócimy do tematu. I na koniec też pokażę, jak właśnie ustawić w tym wzmacniaczu prądy spoczynkowe, bo no nie jest to aż tak proste, jakby się wydawało. Najlepiej jest właśnie schłodzić wzmacniacz, później włączamy go i od momentu kliknięcia przekaźnika załączającego główny transformator liczymy 30 sekund i prąd spoczynkowy musi się zaczynać tak od 0,3 mV i po upływie minuty nie może przekraczać 4 mV. I to w jednym i drugim kanale trzeba ustawić. No ja nie mam dwóch mierników, także to tak troszkę robię raz jeden, raz drugi kanał, także mi to dużo czasu zajmuje. Niestety na końcu trzeba ustawić też DC offset na tych tutaj dwóch potencjometrach tutaj. Po ustawieniu tego DC offseta musimy wyłączyć wzmacniacz, schłodzić go, najlepiej tak z godzinę, włączyć i znowu sprawdzić, czy się mieścimy w kryteriach czasu i tych pomiarów miliwoltów. Jeśli się mieścimy, to wzmacniacz trzeba zostawić na około pół godziny i sprawdzić, czy nie przekraczamy pewnych parametrów. Tam jest chyba 18 mV, o ile dobrze pamiętam, ale to później też dokładnie to pokażę, jak ja to reguluję. No i później wszystko powinno być ok. Także na tą chwilę dziękuję. Jeszcze wrócimy. Także mamy już tutaj przygotowane wstępnie tą płytkę. Dokładnie kiedy składałem, to przyszły przekaźniki pocztą, także są już wlutowane. Tu jest wszystko wlutowane. Tutaj jeszcze nie powiedziałem, bo wymieniłem z tamtego wzmacniacza te wyjścia głośnikowe, konektory, bo tamte były uderzone. Były trochę połamane, pokrzywione, także wymieniłem to w całości. Także płytka jest przelutowana, kondensatory wlutowane, tranzystory sterujące już tu wstępnie wymyte, jest wszystko przelutowane, tutaj poprawione luty. Także bierzemy się za składanie tego i wlutowanie tranzystorów mocy. Więc mamy całą końcówkę mocy już zmontowaną. Tutaj dodatkowo jeszcze ten układ zabezpieczeń. Wymieniłem wszystkie kondensatory. Tutaj jeszcze jeden kondensator na płycie głównej został wymieniony i jeden rezystor jeszcze znalazłem w końcówce 10-ohmowy, który wymieniłem. Tu mamy wszystko wlutowane, sprawdzone.
Płytka umyta. Także tu na razie zakończamy i możemy zająć się resztą. A więc zabieramy się za wymontowanie. Chcemy uzyskać ten zasilacz i płytkę z przedniego panela z mikroprocesorem. Także mamy wszystko już wyciągnięte. Także bierzemy się za czyszczenie i oprócz tego za wymianę tych wszystkich kondensatorów tutaj w zasilaczu 5 V. Więc tak jak widać, wszystko mamy już przygotowane, pięknie wyczyszczone. Tutaj mamy kondensatory wymienione. Przekaźnik też ten wymieniłem, bo skoro palił bezpiecznik, a to jest przekaźnik, który załącza nam transformator, także na pewno po stykach dobrze dostał. Także zaczynamy składanie. Wszystko złożone. Tylny panel też jest przykręcony. Nie na wszystkie śruby, ale tam masowe wszystkie są. Tam mamy żarówkę, także włączamy. Pierwsze. Proszę bardzo. Na razie wyłączę, bo teraz i tak muszę szybko pomiary zrobić na wyjściu, chociaż zobaczymy, czy przekaźnik zaskoczy. Niestety nie zaskakuje, ale trzeba zmierzyć napięcia na wyjściu, także bierzemy się za pomiary. Dokonałem pomiarów i wydaje się wszystko w porządku. Niestety pośpiech i rutyna tu się wydarzyła, bo nie podłączyłem masy tutaj do transformatora od przedwzmacniacza i nie podłączyłem wyjścia transformatora, gdzie tu mamy plus minus 15 V do zasilacza, do zasilania i przekaźników głośnikowych i wejść, także chyba nie jest źle. Także załączamy. Tak jest. Także przekaźniki głośnikowe zaskoczyły, także chyba to będzie dobrze. Także bierzemy się za ustawianie wszystkiego. A więc mój wzmacniacz już jest po regulacjach, czyli prąd spoczynkowy jest ustawiony, zajęło to troszkę czasu. DC offset również ustawiony. Tak to wszystko wygląda po regulacji. Już włożyłem normalnie bezpiecznik. Włączymy go.
Proszę bardzo. Akurat przerwa w utworze chyba jest. Ale widzimy, że tutaj działa. Bardzo ładnie gra. Regulacja działa. Tego już troszkę potestowałem. Ale jak zwykle sprzęt, zanim pójdzie na sprzedaż, podłączam na tydzień u siebie w pokoju gościnnym pod głośniki takie lepsze, żeby on się potestował, żeby wszelkie wady wyszły w trakcie. Jest to jednak dosyć głęboka naprawa. Praktycznie wszystko wymienione. Nie chciałbym, żeby jakieś wyszły jeszcze rzeczy. Teraz tak, obiecałem, że pokażę tą regulację, ale niestety nie jest to takie proste, bo nie posiadam sprzętu do nagrywania, żeby to w jakiś tam sposób wygodny pokazać. Brakuje mi rąk ciągle, ale <clears throat> opowiem troszkę, bo tutaj jest taka dosyć ciekawa sprawa. Te wzmacniacze bardzo często trzeba uważać, bo bardzo często są z uszkodzonymi tranzystorami mocy. To jest namiętne. Po prostu to jest mój piąty chyba wzmacniacz albo szósty, gdzie w zasadzie nie kupiłem jeszcze żadnego takiego, żeby nie była wymieniana końcówka mocy. Jeden taki miałem, w którym się bardzo się grzała. Można było kotlety chyba smażyć na radiatorze. Dziwne, że się nie spalił. Udało się go ustawić i tam tylko wymiana kondensatorów, bo wygrzane były. Ale o co tutaj chodzi? Także ja tutaj ustawiam zawsze, po takiej naprawie ustawiam te potencjometry mniej więcej na środkowej pozycji. Teraz po włączeniu wiadomo, że ta żarówka zawsze musi być tutaj w szereg wrzucona na zasilanie. Ten wzmacniacz ma taką procedurę ustawiania. Ja to robię tak, że ustawiam sobie stoper w telefonie i ważne jest w zasadzie od 0 do 13, do 30 sekund, czyli go włączam i szybko, najlepiej jest podłączyć dwa mierniki, wtedy mamy od razu już podgląd. Ja to robię jednym miernikiem. Szybko sprawdzam po włączeniu, ile jest miliwolt na tych rezystorach emiterowych, czyli jeśli po włączeniu mamy około 10 lub 20 mV na starcie, to możemy być pewni, że po około 30 do 40 sekund będziemy mieli około 200 mV, a nawet do pół ampera może dojść. I wtedy jak mamy żarówkę, to widzimy, że zaczyna nam się żarzyć i do minuty nawet potrafi się zapalić pełnym światłem, nie? Taki prąd płynie przez tranzystory, nawet czasami słychać buczenie transformatora. Trzeba szybko zjechać, wyłączyć wzmacniacz, wystudzić, włączyć go. I procedura jest taka, że na zimnym wzmacniaczu po włączeniu ustawiamy sobie stoper, czekamy do około, powiedzmy, ja czekam do około 26 sekund, bo tam jest, że od 30 sekund do minuty na tych rezystorach na obu kanałach musi być między 0,3 a 0,4. Czyli ja to tak rozumiem, że jeśli w okolicach 30 sekund mamy 0,3 mV na jednym i drugim kanale, a po upływie minuty nie mamy więcej niż 0,4 mV, to już jest bardzo dobrze. I wtedy kilka razy ja proponuję nie dawać mu się nagrzewać, tylko szybko go wyłączyć, zostawić go na pół godziny, później go włączyć, sprawdzić, czy to się zgadza. Jeśli to się zgadza, zostawiamy go na 30 minut i nie musimy mierzyć w międzyczasie. Jeśli mamy tą żarówkę, to wiadomo, że się nic nie stanie. Po 30 minutach sprawdzamy, czy na tych rezystorach jest nie więcej niż 18 mV. Tu mamy gdzieś na schemacie to podane. Tutaj mamy. I tu jest w opisie, że jest 18 mV. Dlaczego ja mówię, żeby w międzyczasie nie regulować? Potrafi być po 10 na przykład minutach, potrafi być ponad 20 mV, ale jednak z czasem te miliwolty zaczynają spadać. Także tu jest tak nawet opisane: after 10 minutes the voltage should settle down to 18 mV. Także te miliwolty nam się delikatnie same obniżają i wtedy jest ok, już nie trzeba. Można sprawdzić później, czy radiatory się mniej więcej tak samo grzeją. Po tej regulacji niestety, mówię niestety, musimy ustawić DC offset. Tu jest opisane, że DC offset ustawiamy na tych dwóch podkówkach tutaj przy tych ekranach. Także wzmacniacz się musi też troszkę zagrzać i tam musimy ustawić, gdzie to mamy opisane tutaj, ale chyba musi być tak.
Voltage nie może być większa niż 10 V, 10 mV. Także mi się udało ustawić około 2 mV. I teraz, <clears throat> jeśli dosyć drastycznie, na przykład mamy 20 mV i przestawimy na cokolwiek poniżej 10 mV, także prądy spoczynkowe nam się na 100% zmienią. <clears throat> Tylko że no i później musimy rozpocząć procedurę od nowa, ustawić ten idling current, czyli te prądy spoczynkowe jeszcze raz, bo może dojść do nieszczęścia. Także ustawiamy w ten sam sposób, wygrzewamy go, sprawdzamy, czy te 30 minut, później tylko tak sprawdzamy, czy ten DC volt, DC offset jest tam w tych granicach tutaj podanych. No i mamy pewność, że jest wszystko ustawione. Później dobrze jest po tej regulacji wyłączyć wzmacniacz, wrócić do niego po godzinie, po dwóch, włączyć go i tak tylko teoretycznie sprawdzić na szybko, czy to wszystko się zgadza i to wszystko. Także tu mamy wzmacniacz już zrobiony. Można powiedzieć, że naprawa w granicach opłacalności, ale też lubię takie naprawy. Nie lubię wyrzucać wzmacniaczy. Zresztą piękny wzmacniacz i będzie działał. <clears throat> Już działa. Także dziękuję bardzo za oglądanie. To będzie wszystko. Ja go poskładam już do końca. Życzę wszystkim dobrej zabawy sylwestrowej i wszystkiego najlepszego w nowym roku. Pozdrawiam.
Tell me you'll stay.